Siema, witamy was znowu. Przepraszam, że tak ten, ale ja naz- nagrywam tą misję już czwarty raz. Do, bo cały czas mi się lagowała. Dopiero się później skapnąłem, że mam za mało miejsca na dysku i się później już przestało w ogóle nagrywać. Więc gramy jeszcze raz, teraz nagrywam na innym dysku. No i tam trochę pousuwałem.
Będziemy grać teraz ludźmi z orkami, bo już graliśmy w to przed chwilą, dlatego ten, pamiętamy.
Pamiętamy.
I wiemy na początku, co będzie trzeba zrobić.
Tutaj wal treningi takie walczą sobie.
I tu przychodzi syn króla.
Przepraszam was, ale zmieniłem ustawienia, bo może to zwalniało grę trochę i zaraz przywrócę wszystkie.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem.
To jest syn króla.
Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ten, ten gościu.
Ten jest młotem, ten starszy to jest taki najlepszy wojownik tego króla.
Ojcowskie prawo marzy.
I on chce, żeby ten wytrenował jego syna Terenasa.
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tam fajna gra.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad.
Zaraz zmienię ustawienia.
Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków.
Zaraz będzie misja.
Uważaj na siebie, Arthasie.
Idziemy ratować ludzi.
Światłość jest mą siłą. Na honor.
Czar tego bohatera jest taki sam jak y, tamtego i ten czar to y,
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście.
Leczenie.
leczenie. Na dusi, y, dusisz czar.
Ulecza dwieście punktów na razie na pierwszym levelu.
Mądry plan.
Witajcie, panie.
Jak najbardziej.
Tutaj dzieci tak jakby <laughs> uciekają.
Mądry plan.
Ci chyba będą naszymi wojownikami pewnie.
Będziemy walczyć za Lordaeron!
No.
Chwyćcie za swe miecze!
I mamy odwrócenie.
Światłości. Na honor.
Tu będą chyba uratować synka.
Proszę, jesteście moją jedyną nadzieją.
I idziemy.
Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie. Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
Na honor.
Widzicie, słyszycie już, nie?
Pomóżcie mi, proszę! Jestem uwięziony w klatce!
Nadchodzi sprawiedliwość.
Atakujemy.
Plugawy nędznik.
Mój brat teraz pokaże, jak, jak ten boss
Poczuj mój gniew.
Uzdrowić jednostkę.
leczy. Mhm. Dokładnie.
Trzeba wybrać
Dokładnie.
Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki!
któregoś.
Chcę wrócić do domu!
Wybrać i dusimy na niego. I będzie leczył Raz. Nie, trzeba jeszcze.
Oczywiście.
A nie, nie było można, bo to się akcja rozgrywała.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Pierść. Teraz pokażemy jak resztę.
Na honor.
Dusić i on wyciąga taką jakby swoją księgę i leczy.
Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej.
No i to było.
Na honor. Mądry plan.
Można niszczyć te dzieci, ale ja nie chcę, wiecie.
Oczywiście.
Takim plugawym lu lu ludziem, człowiekiem być, nie?
Mądry plan. Na honor.
Tak to można i niszczyć, ale wiecie, ja to nie jestem taki.
Mądry plan.
Tutaj idziemy.
Oczywiście. Na honor.
Zobaczymy, czy tutaj będzie to miasto. No tutaj
Uratuj nas!
Plugawy nę.
on się chyba w manę
To pułapka!
Weźcie wszystko, chłopcy!
A nie.
Wszystko, co ma jakąś wartość!
Później sobie ich poleczymy, bo wiecie, oni nam zabiją, no oni nam żadnego nie zabiją. Szybko tracą życie ogólnie. Tutaj ten najwięcej życia traci, właśnie nie wiem dlaczego.
Mądry plan.
Bo, bo jego dwóch atakuje Bartek.
Na honor.
A, użyłem teraz dwój leczenia.
Oczywiście.
O, widzicie, dodajemy sobie...
Nic.
Na honor.
Y, nasz boch zdobył...
Czar. I to jest niezniszczalność.
Nasz boch zdobył y, ten
Oczywiście.
Kolejny level i punkty
Jak
kolejny level i,
do...
najbardziej.
Pomocy!
do, i dodaliśmy sobie czar.
Bandyci kradną nasz dobytek! Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym!
I teraz używam niezniszczalność. I boska tarcza taka.
Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę.
Taka aureola.
Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
Idziemy za nimi, żeby ich zniszczyć.
Oczywiście.
Zabić.
Jak najbardziej. Nadchodzi sprawiedliwość.
Tutaj idę za. Oni są ogólnie słabi. Z nieumarłymi się będzie ciężko walczyć, albo z Nagą.
Oczywiście. Mądry plan.
Z Nagą będziemy grali
Frozen Throne.
Nic cię już nie uratuje.
w...
Wyrżnąć wszystkich!
Frozen Throne. Warcraft trzy Frozen Throne. To będziemy później jeszcze. To jest takie ulepszenie. Więcej bossów jest inna kam inna kampania.
Na honor.
Ale później jeszcze zobaczę, żeby nie nagrywać tego samego, tylko wiecie, do ostatniego.
Mądry plan. Oczywiście.